Stuartowie. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku, kilka miesięcy przed triumfalnym powrotem Karola drugiego do Anglii, jego młodszy brat Jakub w sekrecie poślubił Annę Hyde. Małżeństwo oburzyło Anglików, uważających, że ożenił się poniżej swojej godności. Wybranka okazała się kobietą bardzo inteligentną i pełną uroku, ale nie umiała utrzymać przy sobie Jakuba. Książę był niepoprawnym kobieciarzem. Księżna koiła poczucie upokorzenia przy stole. Obżarstwo i kolejne ciąże zrujnowały jej zdrowie. Przed śmiercią przeszła na katolicyzm, a współcześni podejrzewali, że to ona namówiła męża do konwersji. Spośród dzieci Anny i Jakuba dorosłość osiągnęły jedynie Maria i Anna. Król Karol drugi postanowił uspokoić Anglików wzburzonych przejściem Jakuba na katolicyzm i w tysiąc sześćset siedemdziesiątym siódmym roku wydał Marię za Wilhelma trzeciego, księcia Oranii. Maria Stuart źle przyjęła wiadomość, że ma poślubić swojego niskiego, ponurego i pełnego rezerwy kuzyna, nazywanego przez jej siostrę Kalibanem. Płakała przez kilka dni. Jednak niebawem Maria polubiła swoją nową ojczyznę i pokochała męża. Po wstąpieniu na tron jej ojca stosunki w rodzinie Stuartów bardzo się pogorszyły. Jakub nie podniósł Marii pensji ani nie zadbał o wypłacenie Wilhelmowi pełnego posagu. Twierdził, że nie może być pewien, czy te pieniądze nie zostaną użyte przeciwko niemu. Maria zaś uważała, że jej ojciec sprzymierzył się z Ludwikiem czternastym przeciwko jej mężowi. Bardzo szanowała Wilhelma, którego w jej oczach opatrzność uczyniła przywódcą protestanckiej Europy. Poparła go w batalii o koronę Anglii, wierząc, że jest przeciwko prawu Bożemu, żeby mąż był posłuszny żonie i zadowolił się jedynie tytułem księcia małżonka. W upadku swego ojca widziała rękę Boga. Z jej dziennika wynika, że według Marii detronizacja Jakuba była niezbędna, żeby ocalić Kościół i prawdziwą wiarę. Nigdy nie zabiegała o jego wybaczenie ani ponowne kontakty. Kiedy umarła, jej ojciec Jakub odmówił noszenia żałoby. Na starość trapił go lęk, że utrata korony była karą Bożą za jego notoryczne cudzołóstwo.